Dzisiaj o ósmej trzydzieści odbyło się posiedzenie Gminnego Zespołu Zarządzania Kryzysowego w związku z wykryciem bakterii E. coli w stacji uzdatniania wody w Szczytnie. Pozostajemy w stałym kontakcie z Sanepidem oraz z dyrektorem Zakładu Usług Wodnych w Mławie. Zostały dzisiaj już podjęte pierwsze czynności. Właściwie już wczoraj woda została poddana dodatkowej dezynfekcji, chlorowaniu. Również zostały pobrane kolejne partie próbek. Także, co jest bardzo ważne, zapewniliśmy dla naszych mieszkańców transport i dostawę wody do celów spożywczych. Pierwsza partia już trafi dzisiaj, będzie na Buraczance w Załuskach, druga partia również jutro. Będziemy to dystrybuować za pośrednictwem pracowników Urzędu Gminy, Ochotniczej Straży Pożarnej, ale również przede wszystkim sołtysów i do sołtysów prosiłbym się w pierwszej kolejności zwracać, żeby takie potrzeby dla Państwa również realizować. Ponadto szczególną opieką będziemy chcieli otoczyć osoby, które korzystają z pomocy Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Zleciłem przekazanie listy osób, które mogą być samotne, mogą mieć problem z dotarciem do sklepu, żeby takową wodę pitną otrzymać i do tych osób będziemy w pierwszej kolejności docierać. Natomiast co do prognoz, co do rokowań, kiedy taka sytuacja potrwa, pierwszy taki możliwy termin to jest wtorek, godziny popołudniowe, więc jeszcze raz chciałbym poprosić mieszkańców o zrozumienie tej trudnej sytuacji. Myślę, że dzięki podjętym działaniom uda się zminimalizować wszelkie uciążliwości, za które, za które serdecznie przepraszam, natomiast tak jak mówiłem, no, są to sytuacje absolutnie od nas niezależne. Ponadto woda jest cały czas, stan wody, jej składniki są cały czas monitorowane. Przed chwilą też odbyła się, odbyło się kolejne badanie, kolejne próbki zostały poddane, więc chciałem też zaapelować do mieszkańców przede wszystkim o spokój, o zachowanie takiego rozsądku, spokoju, bo sytuacja nie jest aż tak groźna, jak próbuje się przedstawiać.